Cześć, zapraszam Was na bardzo ciekawe osiedle kolejowe wybudowane w latach tysiąc osiemset, zaraz tu zerknijmy, do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dwa dla pracowników drogi żelaznej Warszawo, Warszawsko-Wiedeńskiej. Zapraszam. Charakterystyczne ceglane budyneczki. Trochę słońce świeci, to przeszkadza, ale to w cieniu będzie lepiej widać. Proszę bardzo. Ładnie, ładnie to wygląda. I wejście takie tutaj z boku. Budynek sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. Zobaczmy, jak to wygląda. Armatnia sześć. O, jeszcze stare podłączenie prądu do budynku. Pięknie to wygląda. Od tej strony budynek wygląda tak. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Słuchajcie, to jest nie, nie jest jedyna ciekawa rzecz, którą dzisiaj zobaczymy. Oprócz tych paru budynków mamy wiadukt. Stary, nieużywany wiadukt z czasów kolejki warszawsko-wiedeńskiej, o ile się nie mylę. Jak się pomyliłem, to będzie tutaj informacja. I idziemy. Tylko kurna jest masakrycznie. A tu mamy już wiadukt, zobaczcie, jak ładnie się kiedyś musiał prezentować, a teraz to wygląda jak wygląda. Ale było to ja piórko. Dobrze, że trochę zimno byłoby, bo bym nie przeszedł. Słowo daję. No i tak to się prezentuje. Oczywiście ceglane. Zobaczcie, jakie to wykończenie piękne z piaskowca. Tutaj też już chyba brama była. To wygląda, jakby to oryginalne było. Idziemy dalej. Pójdziemy kawałeczek. To beton.
Zobaczymy, jak to wygląda. Ale syf. To piękne wykończenie. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Wlazłbym tu na górę. Nie byłbym sobą, gdybym nie wlazł. Słuchajcie, już mi się udało wejść. O, armatnia. Budynek widać na pierwszym planie dziesiątkę, a tu mamy dwunastkę. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Tak trochę niebezpiecznie. Bariereczki. Czy to oryginalne? Zobaczcie. Nie wiem, czym tutaj palą, ale śmierdzi niemiłosiernie. Dobra, tu jest jakaś ścieżka. Zobaczmy. Może do jakiegoś kolejnego ciekawego miejsca dojdziemy. Na razie jesteśmy na wiadukcie. Teraz na wałach. Zobaczmy. Nie, tu mamy ten kolejny budynek. Pięknie się prezentuje. Słuchajcie, teraz zbliżamy się do budynku numer szesnaście. I to był budynek dla pasażerów kolei warszawsko-kaliskiej. Proszę bardzo, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Zaraz podejdziemy bliżej. Obejdźmy go pierw z dala. Nie no, piękny budynek jest, piękny. Aż miło popatrzeć. Dobry, zachowany w bardzo dobrym stanie, jak widać. Krokwie drewniane, no coś pięknego. Tak, ty moje. Ślicznie to wygląda. Ktoś przyozdobił ładnie wieczorami, musi to niesamowicie wyglądać. O. Wejście z boku. Ale śmierdzi, ale pięknie, pięknie.
Tu jeszcze takie piwniczki, piwniczki lokatorskie, zobaczcie. Można było otrzymać małe co nieco. O, proszę bardzo. No dobra, szesnastkę obejrzeliśmy. No pięknie to wygląda. Z tego co dowiedziałem się od jednego z mieszkańców, to mieszkają tu dwie rodziny. Były trzy, niestety jedna pani zmarła i no i zostały już tylko dwie. Budynek piękny. W środku wam powiem, no inny świat. Ściany, z tego co wiem, działowe, to trzcinowe jeszcze, więc, więc naprawdę ciekawie to wygląda. A teraz zmierzamy do numeru dwunastego. Zobaczcie, dwunastka. Tak samo drewniane dachy. Czy, czy można wejść? A tu zamurował ktoś okno sobie. Zobaczcie, słuchajcie, to wygląda. No niesamowicie to wygląda, jak nam się... O, też wymienione okna, na nowoczesne. Inaczej zrobione. Nie, no pięknie to wygląda, naprawdę miło popatrzeć.
Hmm. Najważniejsze, że udało się wejść przynajmniej do jednego budynku i zerknąć, jak to wygląda. Zobaczmy teraz tutaj. A tu też jest domofon, niestety nie uda nam się wejść. Budynek jest śliczny. Mówiłem, tam jest trójka. To jest ten budynek dawnej maszynowni. Co kurna, już się roztapia wszystko. Ups. Robi się nieprzyjemnie. Dobra, zerknijmy na niego. O, widzicie? To jest ten budynek numer trzy dawnej maszynowni. Wpisany do rejestru zabytków. O. Chyba wejdziemy go z drugiej strony. Może będzie troszkę lepiej widać. To jakieś garaże. Ale słowo daj słuchajcie, zaczyna słoneczko wychodzić i robi się nieprzyjemnie. Zobaczcie, jakie wielkie okno. To rzeczywiście musiał być budynek, w którym stały jakieś urządzenia, ponieważ stary tłoczenia prądu. Niesamowite ten budynek. Ceglany budynek, winda w środku miasta. Jednym słowem. O, słuchajcie, no to co to powiedzieć? No pięknie to wszystko wygląda. Całe to osiedle kolejowe. Trójeczka, szóstka, ósemka, dziesiątka i tam dalej dwunastka. I ten cały y, wiadukt kolejowy tworzą taki niesamowity tutaj urok. To musi być niesamowicie tak pięknie musi wyglądać, jak to jest zielono. Zupełnie inaczej. No troszeczkę widać, że to jest zaniedbane, bo na tym wiadukcie to drzewa rosną już od dobrych paru lat. Czekajcie, idę tędy, bo już się zrobiło cieplej i błoto i błoto znowu wejdzie mi w buty i będę znowu wyglądał jak właśnie, właśnie.
Dziękuję wszystkim za oglądanie i zwiedzanie tego osiedla kolejowego i zapraszam na następny odcinek. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę. Cześć.